Cześć przyszła mamo, cześć przyszły tato. Witam Was na moim kanale rodzimy razem kropka p l. Nazywam się Kamila Tomczewska, jestem położną, doradcą laktacyjnym, instruktorem szkoły rodzenia. W tym filmie opowiem Wam o tym, czego kobieta w ciąży nie może i nie powinna jeść i pić. Zapraszam. Na pierwszy ogień idą te najbardziej niebezpieczne produkty, czyli przede wszystkim niepasteryzowane mleko i wszystkie produkty z niego wytworzone, w tym także niektóre sery pleśniowe. Czy to znaczy, że nie mogę sobie zjeść serka pleśniowego w ciąży? No niekoniecznie. Po prostu zwracaj uwagę na opakowania. Czy ser zrobiony jest na bazie mleka pasteryzowanego? Jeśli tak, możesz go kupić i bezpiecznie zjeść. Jeśli jest na bazie niepasteryzowanego mleka, jest to ser kupiony gdzieś tam na stoisku, nie wiem, w Zakopanem, w jakimś innym kraju, e, zupełnie bez etykiety, to takich właśnie serów i przetworów unikaj. No dobra, dobra, ale czemu te produkty w zasadzie są takie niebezpieczne? Czy to nie jest jakiś wymysł? No nie do końca. W produktach z mleka niepasteryzowanego, jak i w mleku niepasteryzowanym może znajdować się bakteria, którą jeśli niestety pechowo załapiesz, to może doprowadzić do listeriozy, czyli choroby, która jest już niestety bardzo groźna, nie tyle, e, dla takiego przeciętnego Kowalskiego, który sobie chodzi po ziemi, ale dla osób z obniżoną odpornością, jak i dla kobiet w ciąży, niestety jest niebezpieczna i częściej może pojawić się w Twoim organizmie. Z listeriozą jest o tyle trudno, żeby ją zdiagnozować, że czasem przychodzi bezobjawowo u kobiety w ciąży, czasem mogą być takie grypopodobne objawy, może chcieć nam się wymiotować, czyli to, co często jest w pierwszym trymestrze ciąży, tak, wymioty, takie uczucie po prostu, że jest nam niedobrze i tak dalej. No i czasami może być to mylące. Niestety pałeczki listeriozy mogą przejść przez łożysko i uszkodzić Twoje rozwijające się dziecko. Mogą nawet w najgorszej sytuacji doprowadzić do śmierci wewnątrzmacicznej malucha. Dla noworodka także ta infekcja jest bardzo niebezpieczna i cechuje się niestety wysoką umieralnością. Równie niebezpieczne może być surowe mięso, niedogotowane, niedopieczone, niedosmażone, jakakolwiek forma surowego mięsa, czyli najczęściej pojawiająca się gdzieś tam w stekach lub w fast foodach. Co takiego niebezpiecznego może być w tym mięsie? No przede wszystkim toksoplazmoza, którą możemy się zarazić. Toksoplazmoza jest bardzo niebezpieczną chorobą, która niestety, ale powoduje wady rozwojowe u Waszego malucha. Nie zawsze się tak zdarzy, że te wady będą, ale jest takie ryzyko. Dlatego też w ciąży bada się na samym początku toksoplazmozę, tak zwane I G M i I G G. Nieprawidłowa wartość I G M-ów może świadczyć o tym, że jest aktywne zachorowanie, czyli niestety to, czego najbardziej boimy się w ciąży.
E, wtedy lekarz decyduje o tym, czy wdraża leczenie na przykład antybiotykiem zwanym rowamycyną, który też niestety nie jest bezpieczny dla dziecka, ale trzeba wybrać mniejsze zło. Jeżeli tylko I G G są wysokie, ich miano jest wysokie, to świadczy o tym, że przebyłaś kiedyś toksoplazmozę. Przebyta wcześniej toksoplazmoza nie jest niebezpieczna ani dla Ciebie, ani dla malucha, ponieważ masz już wytworzone przeciwciała. Mówi się, że toksoplazmozą można zarazić się od kotów. Owszem, koty mogą przenosić toksoplazmozę, możemy się od nich nią zarazić, ale to raczej są koty wychodzące, polujące. Natomiast bardziej możemy zarazić się toksoplazmozą właśnie z surowego mięsa czy nieumytych warzyw i owoców, które przynosimy ze sklepu i bezpośrednio jemy. Dlatego wszystkie owoce i warzywa przed spożyciem musimy dokładnie umyć. Naprawdę dokładnie umyć je gąbką i dopiero możemy je spożyć. Alkohol. Niestety nie pocieszę wielu z Was, ale nie ma żadnej, kompletnie żadnej, nawet najmniejszej ilości alkoholu, która jest bezpieczna w ciąży. Każda ilość alkoholu w takim stężeniu, w jakim jest w Twoim krwiobiegu, przechodzi przez łożysko. Twoje dziecko nie jest w stanie metabolizować niestety tego alkoholu, a więc wpływa toksycznie na rozwój dziecka i również może powodować u niego no, zaburzenia rozwoju czy różne wady. Jeżeli kobieta nadużywa alkoholu w ciąży, dziecko przeważnie rodzi się z zespołem F A S, czyli alkoholowym zespołem płodowym. Te dzieci bardzo charakterystycznie wyglądają, są bardzo chude, mają wyraźne, ostre rysy twarzy, nisko osadzone uszy. No, to są dzieci, które po prostu gorzej się później rozwijają i gorzej radzą sobie ogólnie w życiu. Unikamy, jeżeli już wiemy, że jesteśmy w ciąży, jakiegokolwiek alkoholu, czy to w słodyczach, czy to w cieście, czy to w drinkach. W opisie filmu znajduje się link, w którym możesz zobaczyć urywki mojego kursu Szkoły Rodzenia. To jest duża platforma okołoporodowa, na której dowiesz się wszystkiego, co potrzebujesz. Jej wiedza jest na bieżąco aktualizowana, w której możesz wykupić dostęp na kilka miesięcy i korzystać z wiedzy na temat noworodka, czy karmienia, czy połogu jeszcze po porodzie. Wtedy możesz trenować razem z tymi filmikami, czy to karmienie, czy noszenie, przewijanie malucha i już jak dzieciątko będzie na świecie. A w międzyczasie możesz trenować właśnie różne ćwiczenia, które będą przygotowywały całe Twoje ciało do porodu, mięsień na miednicy do ochrony krocza. Przede wszystkim będziesz oswajać się z tym, jak oddychać, jakie ruchy są potrzebne Tobie i maluszkowi, żeby przejść przez poród sprawniej. Jest to taka całościowa, chronologicznie poukładana wiedza. Bardzo dużym bonusem Szkoły Rodzenia jest to, że istnieje możliwość zadawania pytań na platformie do kursu Szkoły Rodzenia i także jest wiele przydatnych załączników do pobrania, na przykład rozpiska torby do szpitala, plan porodu, co robić, gdy dojdzie do zapalenia piersi, a ja nie mam z kim się skontaktować, propozycja butelek, smoczków, śpiworków, wyprawki laktacyjnej i naprawdę wiele, wiele innych. Wszystko jest opisane w linku na dole.
Nikotyna, papieroski, wszelkiego rodzaju papieroski zawierające nikotynę i substancje niezdrowe, które wdychamy, unikamy. Co powoduje nikotyna? No, takie charakterystyczne. Jak przychodzi kobieta paląca lub jest biernym palaczem, czyli na przykład partner w domu pali dużo i kobieta ciągle wdycha ten dym, to dokładnie tak jakby sama paliła. Po porodzie widzę po jej maluchu i po łożysku. Łożysko jest tak zwane zwapniałe, białe. Paląca osoba ma problemy zwykle z żyłami, dlatego częściej mają te osoby żylaki, jakieś ogólnie problemy naczyniowe. I tak samo działa to bezpośrednio na łożysko, dlatego te dzieci mówimy, że rodzą się hypotroficzne, czyli no, nie rosną tak jak powinny, ponieważ przepływ przez łożysko jest gorszy i zaczyna się wewnątrzmaciczne zahamowanie wzrastania płodu. Oprócz tego dzieci po porodzie, których mamy paliły lub były biernymi palaczkami, mają tak zwany zespół odstawienny, który może trwać dość długo. Po prostu są uzależnione od tej nikotyny i krzyczą, drą się, mogą mieć naprawdę niepokojące objawy, są po prostu bardzo trudne no, do opieki, tak? Jeżeli chodzi o już noworodka i niemowlę w domu, to dym papierosowy jest jednym z czynników, które najbardziej przyczyniają się do śmierci łóżeczkowej dzieci. Oprócz tych rzeczy, które wymieniłam, nikotyna niestety często prowadzi do porodu przedwczesnego, a poród przed czasem wiąże się z wcześniactwem różnego stopnia. Czasem to są skrajne wcześniaki, czasem takie średnie, czasem już blisko gdzieś tam terminu porodu i w zależności od tego, w którym tygodniu się urodzi, jego rokowania na życie i zdrowie są bardzo różne. Witaminy. Pewnie kojarzą Ci się tylko ze zdrowiem, ale jest od tego wyjątek, zwłaszcza dla kobiet w ciąży. Unikamy witaminy A. Nie, że unikamy jej po prostu patrzymy, w których produktach jest ta witamina i nie jemy tych produktów, absolutnie nie. W takich ilościach ona nie szkodzi, natomiast nie suplementujemy witaminy A, może powodować wady płodu. Bardzo duża zawartość witaminy A jest w wątróbce, dlatego też mówi się, że mimo że jest bogatym źródłem żelaza ta wątróbka, to my unikamy jej w ciąży jak ognia i nie jemy, dlatego właśnie, że ta witamina A działa na dziecko bardzo negatywnie. Suplementy dla kobiet w ciąży nie powinny zawierać witaminy A i nie spotkałam się z tym, żeby któryś zawierał, ale jeżeli kupujesz już jakieś z niewiadomego źródła, czego oczywiście się nie zaleca, ale jeśli masz jakieś swoje, no nie wiem, swoje podejście do tego tematu, to przede wszystkim sprawdź, czy nie ma tam witaminy A. Cukier i słodycze. Oczywiście, no wiadomo, że świat bez słodyczy no byłby nie taki kolorowy, a może i byłby kolorowy, ale już się do tego przyzwyczailiśmy, jesteśmy mocno uzależnieni od cukru, cieszy nas, poprawia nam nastrój, aczkolwiek niestety może prowadzić do nadwagi w ciąży, jest bardzo złudny, bo często mamy ochotę na słodycze, na cukier i to dużą ilość, a i tak różne inne produkty, potrawy przygotowane w restauracji, fast foody mają dużą zawartość cukru, więc tutaj musimy niestety uważać. Bardzo łatwo o nadmierne kilogramy w ciąży, które potem ciężko Ci zrzucić, no i niestety z niczego się to nie bierze.
A te nadmierne kilogramy niestety i nadmierna ilość cukru, to czego najbardziej się boimy, to że doprowadzi do cukrzycy ciążowej, która wcale nie zdarza się tak rzadko. To już niestety też nie jest zbyt bezpieczna sprawa dla mamy i dla malucha. Otyłość w ciąży może z kolei doprowadzić jeszcze do nadciśnienia tętniczego, które tym bardziej jest niebezpieczne dla dziecka i dla całej ciąży i dla Ciebie. Dlatego no oczywiście ograniczamy. Wiadomo, że większość z nas i tak gdzieś tam te słodycze czy cukier je, ale starajmy się ograniczać. Uwaga na różne słodycze typu na przykład lody, jak jedziemy gdzieś na wakacje, które są zrobione na bazie na przykład surowego jajka, także unikamy takich przetworów. Kawa. No któż nie lubi kawy? Większość z nas ją pije w mniejszej lub większej ilości. Nierzadko zdarza się, że w ciąży mamy mega odrzut od kawy, jest nam niedobrze i wymiotujemy na samą myśl i to w zasadzie powiedziałabym, że nawet na dobre nam to wyjdzie. Natomiast jeżeli już jesteśmy fanami kawy, to pamiętajmy, że w ciąży jest pewne ograniczenie, taka no powiedzmy bezpieczna, zalecana dawka, jeżeli już ją chcemy spożyć, to do około dwustu miligramów na dobę, czyli tam jedna, dwie nie za mocne kawki. Jeżeli chodzi o zieloną herbatę, zielona herbata także zawiera kofeinę i zawiera inne substancje przeciwzapalne, bardzo silnie przeciwzapalne, więc spożywana w dużych ilościach może niestety być także niebezpieczna dla malucha. Coraz więcej jest doniesień na ten temat, opisu różnych przypadków, które sugerują, że na przykład spożywanie nadmiaru zielonej herbaty w trzecim trymestrze ciąży może powodować przedwczesne zamknięcie przewodu tętniczego Botala, które jest bardzo niebezpieczne dla malucha. Kofeina nie znajduje się tylko w zielonej herbacie i nie znajduje się tylko w kawie. Znajduje się w innych herbatach, na przykład w herbacie czarnej, może znajdować się w różnego rodzaju ciastach, energetykach i innych produktach, także w czekoladzie. Ważne jest, żeby patrzeć na całość spożywanej kofeiny, a nie tylko tą zawartą w kawie. O fast foodach troszeczkę wspominałam, ale dlaczego chcemy ich unikać? Przede wszystkim boimy się tego niedogotowanego, surowego mięsa, a wiemy jak to, jak się na szybko robi jedzenie. No więc tutaj boimy się tej toksoplazmozy, ale przede wszystkim fast foody zawierają naprawdę mega dużo chemii, no nie oszukujmy się, są często te kotlety, frytki smażone na starych olejach, które są już bardzo toksyczne, niezdrowe, najgorszej jakości i pewne związki zawarte w tych niezdrowych tłuszczach mogą przechodzić bezpośrednio przez łożysko, przenikają przez nie do dziecka i działają bardzo neurotoksycznie, dlatego staramy się ograniczać. Wiem, że nie zawsze jest łatwo, bo mamy sobie smaczka na coś w ciąży, oczywiście wszyscy nie jesteśmy ludźmi, nie mówię, że całkowicie mamy nie jeść, ale no warto by patrzeć z jakiego źródła. Jeżeli jest to naprawdę jakiś hamburger w takiej budzie, która po prostu y, wszyscy się zastanawiają, jak w ogóle przeszła kontrolę sanepidu, no to raczej nie szłabym tam. Ale jeżeli to jest restauracja, w której kupimy sobie no, porządnie zrobionego hamburgera, poprosimy o to, żeby było dobrze wysmażone mięso, bo jesteśmy w ciąży, nie możemy jeść surowego, to myślę, że tam ludzie się do tego przychylą, więc warto tutaj patrzeć na to, gdzie jemy także. Lukrecja. Pewne jej substancje mogą negatywnie wpływać na rozwój łożyska, mogą wręcz zahamować rozwój łożyska, ale także wpływać negatywnie na rozwój mózgu dziecka i inne wady, tak więc staramy się tej lukrecji unikać. Zioła. Temat ziół jest bardzo szeroki, jest ich naprawdę dużo, więc już nie omówię ich w tym filmie, bo ten film musiałby trwać, a trwać. Ale pamiętajcie, że jeżeli macie ochotę na spożycie jakiejś mieszaniny ziół, czy jakiejś herbaty, w której jest tam dwadzieścia trzydzieści różnych ziół wymieszanych, to najpierw musimy sprawdzić każde z osobna zioło, czy można w ciąży je spożywać, bo zwykle w tych mieszaninach herbatek też ostatnio kilka takich sprawdzałam, jedną niemiecką i między innymi było tam zioło, które jest bardzo przeciwwskazane dla kobiet w ciąży, więc nie możemy go spożywać. Jeżeli film Ci się podobał, podoba Ci się w ogóle moja twórczość na YouTubie, to możesz postawić mi kawkę w moim Buy Coffee tu podlinkowanym w opisie filmu. Być może znajdą się jeszcze jakieś produkty i substancje, które nie są do końca wskazane w ciąży. No, w tym filmie ujęłam te najważniejsze, najbardziej powszechne. Jeśli chcesz, możesz dołożyć coś od siebie tutaj w komentarzu. Pa!